Na całym świecie nieprzerwanie trwa wrzawa wokół zmian klimatycznych i globalnego ocieplenia.
Are in a global drumbeat right at the moment talking about climate change and global warming. One of the things that is affected by climate change is agriculture.
Rolnictwo jest jednym z działów gospodarki, które ucierpią przez zmiany klimatu spowodowane przez człowieka, ale nie wywołane w sposób, którego się spodziewacie.
But some of what we are seeing is man-made, but man-made in a different way than you may guess. Uh, weather modification programs, experimental ones done by private companies, done by the United States government, uh, done by states across the United States are underway.
Eksperymentalne programy manipulowania pogodą przez prywatne firmy, rząd U S A i poszczególne stany są prowadzone nawet w tym momencie.
There's more than fifty of them in operation across the United States.
W U S A jest ponad pięćdziesiąt takich operacji i każda z nich wpływa na rolnictwo, ponieważ zmienia mikroklimat potrzebny roślinom do życia.
All of these impact agriculture because they change the microclimates needed for agriculture to survive. None of these programs that I know of today, and this is all public record, are available at any time uh, with oversight, agricultural oversight or public oversight.
Z tego, co wiem i co podają publiczne dane, żaden z tych programów nie jest nadzorowany ani przez rolników, ani przez społeczeństwo. Te eksperymenty silnie wpływają na rolnictwo.
These programs impact agriculture, and there are programs around the world.
Na całym świecie korporacje międzynarodowe nieustannie zmieniają pogodę, rozciągając ją na ogromnych obszarach setek tysięcy kilometrów kwadratowych.
International corporations are modifying our weather all the time, and they're modifying it in ways that cover thousands and thousands of square miles. Most of it is chemically altered, so that what happens is that we are putting chemicals, ground-based chemicals that are shot into the air, or chemicals coming from airplanes that change and modify our weather.
Większość z nich jest zmieniona chemicznie. Chemikalia są wystrzeliwane w powietrze z dział naziemnych albo rozpyla się je z samolotów. Tak zmienia się i manipuluje pogodą.
One of the things that is impacting crop production right now in the United States and reducing photosynthesis and also impacting the ability of um, solar power panels to generate the type of, uh, of power that they should is persistent jet contrails.
Jednym z czynników, które wpływają na uprawy rolne w U S A, hamują fotosyntezę i zmniejszają wydajność paneli słonecznych, są trwałe smugi chemiczne rozpylane z samolotów. NASA podaje, że smugi chemiczne pogłębiają globalne ocieplenie, ponieważ zatrzymują ciepło w atmosferze, kiedy wytwarzają cirrusy, czyli sztuczne chmury generowane przez ludzi.
NASA talks about persistent jet contrails as exacerbating global warming because they trap warmth in the atmosphere when they produce cirrus or man-made clouds.
NASA twierdzi, że flota powietrzna rozpylająca smugi chemiczne zmienia nasz klimat.
NASA also talks about that when we that these aircraft leaving persistent contrails are changing our climate. And when they change our climate to the degree that one jet can leave a persistent jet contrail which will spread across our sky, which is a trail left by a jet, that trail can expand to four thousand kilometers and last for twenty hours.
W pewnym momencie zmieni go tak dalece, że będziemy widzieć smugi wszędzie, bo każda z nich może osiągnąć długość nawet czterech tysięcy kilometrów i utrzymywać się przez dwadzieścia godzin. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ich nie widzieliśmy.
This was unheard of in the early sixties and the seventies, and it wasn't until the late nineteen eighties that there was a change and we started to have persistent jet contrails that persist.
Trwałe smugi kondensacyjne pojawiły się pod koniec lat osiemdziesiątych. Nastąpiła zmiana krajobrazu i smugi stały się jego trwałym elementem.
NASA studies show that part of our global warming problem could be attributed to these types of contrails and the jets that leave them.
Badania NASA wykazują, że problem ocieplenia klimatu może być przypisany smugom chemicznym i samolotom rozpylającym.
So one of the issues as we go through is, how do you like your skies, natural or man-made?
Musimy sobie zadać pytanie, czy wolimy niebo naturalne, czy ukształtowane przez człowieka.
And right now, we are making man-made clouds.
Na obecną chwilę tworzymy sztuczne chmury.